Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Po publikacji filmu Kia Sportage okiem warsztatu bardzo fajny odzew był waszej strony i tutaj bardzo wiele osób pytało o jakieś o więcej szczegółów i najczęściej jakie pytanie się pojawiało, to jak daje sobie radę ten silnik 1.6 turbo 177 koni w połączeniu tutaj z automatyczną skrzynią biegów, z napędem 4x4 i jakie jest przede wszystkim spalanie tego samochodu. I tutaj jeżdżąc tym autem na co dzień, bardzo krótkie odcinki, akurat teraz żona pokonuje dziennie około 4 km, punkt A, punkt B. Auto dobrze się nie rozgrzeje nawet. Wiecie, zapnę pasy. Auto się dobrze nie rozgrzeje. To takie spalanie, jak tutaj widzicie, 9,8 to jest takie normalne spalanie. Czy to jest dużo? Mało nie jest, ale też jeżeli chcecie kupić auto trochę wyższe, SUV-a takiego, to musicie liczyć się też z większym spalaniem, tak? Tutaj na trasie, jak jechaliśmy gdzieś dalej, to spalanie zeszło tak realnie 8 z małym hakiem. To taka delikatna jazda, że tak powiem, bardzo, bardzo ekonomiczna. Tutaj jeżdżąc normalnie, naturalnie, takie średnie spalanie, jeżeli byśmy robili i trasy, i cykle, takie tutaj krótkie odcinki, musimy liczyć to 9 litrów na pewno. Tutaj widzicie, tak, tutaj mamy króciutkie odcinki, spalanie 9,8 i faktycznie no tyle to auto spali. No ale skrzynia automatyczna, auto wyższe, większe opory toczenia, 1.6, 177 koni. No to nie oszukujmy się, musi to spalić. Polówka 1.2, czy tam inny Volkswagen, czy Skoda, te 6 litrów, 6-7 potrafi wziąć na takich krótkich odcinkach, więc tutaj wcale nie jest tragiczne to spalanie, a naprawdę i auto ma fajne przyspieszenie i nie brakuje mocy. Jedną wadą, którą ja jeszcze tutaj zauważam, akurat mamy dwójkę dzieci, więc bagażnik, jak przyszło nam też tutaj pakować wózek do bagażnika, to powiem szczerze, że bagażnik po zapakowaniu wózka, jakiejś małej, malutkiej walizki jest koniec, tak? Więc tutaj auto może wyższe, wydaje się większe, ale pojemność bagażnika jest bardzo mała, takie to moje spostrzeżenia. Poza tym wszystko fajnie. Tutaj mogę Wam jeszcze pokazać różnicę. Jak damy tutaj sobie od zera na trybie zwykłym tutaj drive, bez naciśnięcia tutaj sport, drive mode, naciskając gaz na maksa, Tak się to zachowuje. A teraz Wam pokażę dla porównania. Tylko gdzieś musimy zwolnić, zatrzymać się. Jak ta skrzynia fajnie pracuje po przełączeniu tutaj przyciskiem na sport. Zaraz tam skręcimy sobie w taką boczną dróżkę i tam będziemy mogli to zmienić i Wam pokażę różnicę, jak te biegi fajnie, szybko się przerzucają. Także ja tutaj też bardzo pozytywnie jestem rozczarowany, że pomimo tych gabarytów to auto może być fajnie zrywne, dynamiczne i na takie dłuższe trasy autostradowe, nie jadąc 140 na godzinę, nie czujemy, żeby to auto wyło albo brakowało mocy w tym aucie. Teraz tutaj się zatrzymamy. Teraz włączymy tutaj przyciskiem do zera, zjedziemy. Przycisk, tutaj mamy mode. Jak naciśniemy, zobaczycie, nam się tutaj włączy sport. Dajemy drive i popatrzcie, jak teraz się zachowuje. Całkiem inne auto. Dużo dynamiczniejsze biegi zmienia, dużo szybciej. Przeciąga te biegi fajnie, także myślę, że jak na takiego SUV-a, nie BMW, nie Audi, tylko zwykła Kijanka, bardzo pozytywne wrażenia z jazdy. Piszcie w komentarzach, co jeszcze chcielibyście wiedzieć o tym modelu. Bardzo chętnie z Wami się podzielę. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam.